Ciekawostka ze Szwajcarii, której nie ma w Polsce, to automaty z papierosami. Macie taki automat, on stoi, zobaczcie sobie, pod sklepem, który dzisiaj mam niedzielę, akurat jest zamknięty. Mamy sklep normalnie przy ulicy, tutaj sobie jeżdżą samochody, prawda? Mamy taki automat i możemy tutaj sobie kupić papierosy. Jak to działa? Wybieramy papierosy. Mam tutaj różne marki, jak widzicie. Tutaj płacimy gotówką. Niestety jest to jakiś stary automat, nie można płacić kartą. Ale żeby nie sprzedało nieletnim, to musimy włożyć tutaj kartę. Przesunąć kartę, która jest wczytywana i w ten sposób automat wie, że mamy 18 lat i możemy zakupić papierosy. Tutaj nam papierosy wypadają. Ja niestety nie mogę jego kupić, bo jeszcze nie dostałem tej karty z permitem. No jak widzicie, to działa zarówno na franki, jak i na euro. W wymianie 1 do 1, czyli trochę mniej korzystne, jak macie euro. I w ten sposób możecie kupić papierosy na przykład w niedzielę, gdy sklepy są zamknięte. Kolejna ciekawostka. W wielu miejscach w miastach Szwajcarii znajdziecie takie fontanny. Ta jest może dosyć brzydka, ale to, co z niej cieknie, to woda pitna. Możecie się jej normalnie napić, co właśnie zaraz uczynię. Ta woda jest zupełnie zdatna do picia. Takich fontan jest w tym mieście, naliczyłem ich co najmniej kilkanaście. Kolejna ciekawostka to, że w trakcie zakupów w Coopie na przykład możecie wziąć sobie czytnik i skanować od razu nim towary. I w ten sposób płacicie sobie kartą, nie musicie czekać w kolejce, to wam ściąga z karty kredytowej, z karty płatniczej. Gotowe. Dużo szybciej w ten sposób obsługujecie całe zakupy. W Szwajcarii jest ciekawie z fotoradarami, bo jest ich całkiem dużo. Nie są zupełnie oznaczone i są szare, zupełnie nie rzucające się w oczy. A ponieważ mandaty są bardzo wysokie, fotoradarów jest mnóstwo i są nieoznaczone, to wszyscy ludzie jeżdżą bardzo przepisowo. Nikt tutaj nie przekracza prędkości. Tutaj macie taką kamerę z bliska, jak widzicie, jest ich naprawdę mnóstwo. Co drugie, co trzecie skrzyżowanie ma tego typu fotopułapki. Zupełnie nie sposób ich dostrzec, bo zupełnie nie rzucają się w oczy. A mandaty są bardzo, bardzo wysokie. Łapią już za przekroczenie o 3-4 km na godzinę i to jest zwykle 100-200 franków mandatu. Także no, niecałe 500-1000 złotych za przekroczenie o 3-4 na godzinę. Dlatego zupełnie nikt nie przekracza tu prędkości. Ludzie jeżdżą bardzo spokojnie i odpowiedzialnie.
Na uczelni mamy takie dystrybutory wody. Działa to tak, że bierzemy sobie jakiś pojemnik na wodę. Można kliknąć, że chcemy zimną. Można kliknąć, że chcemy zimną gazowaną. Jest jeszcze jakaś trzecia opcja, która nie jestem pewien, co daje. W każdym razie dostęp do wody tutaj na uczelni, ale w ogóle w tym kraju jest powszechny. I to stoi obok automatu z kawą, także ktoś chce kawę, weźmie sobie espresso, to od razu może też napić się wody. Bardzo fajnie pomyślane. Odnośnie tych fotoradarów jeszcze, to ich jest bardzo dużo. Na przykład tu jest skrzyżowanie, tu jest po jednej stronie skrzyżowania jeden fotoradar, a tutaj obok jest kolejny fotoradar. Także jest ich mnóstwo, są na każdym kroku. Tak jak przejdę kilkanaście, no powiedzmy kilka kilometrów dookoła, to myślę, że jest 10 fotoradarów spokojnie naliczę. Jak widzicie, wszystkie są nieoznakowane, szare, więc zupełnie nie rzucające się w oczy. I dzięki temu jest bezpiecznie, wszyscy jeżdżą spokojnie i nawet jak ktoś ma McLarena, Porsche, jakieś super samochody, których tu nie brakuje, to przestrzega on przepisów, jeździ spokojnie i bezpiecznie i trzyma się tych limitów. No. To, co też jest ciekawe, bądź warte uwagi, to to, że przy każdym, dosłownie każdym przejściu dla pieszych są przyciski. Jak widzicie, są te żółte przyciski. Tu się przyciska i wtedy szybciej się przejdzie. Jak się nie naciśnie, to czasami nawet się w ogóle nie przejdzie i auta będą jechać cały czas. Dzięki temu ruch jest dużo sprawniejszy dla pieszych i dla kierowców. Także bardzo dobre rozwiązanie. Kolejna ciekawostka dotyczy tego, jak wyglądają chodniki w Szwajcarii. Widzicie, nie ma tutaj za bardzo osobnego chodnika, to znaczy jest krawężnik, który oddziela jezdnię od chodnika, ale chodnik jest zrobiony z asfaltu. Jak wszystkie chodniki tutaj są asfaltowe. Co sprawia, że jeżeli ktoś chce jeździć na rolkach albo na deskorolce, nie wiem, czy to jest legalne, czy przepisy tego dopuszczają, bo wiem, że na rowerze po chodniku jeździć nie wolno. Jest za to duża kara, tam chyba 50 franków. Wszyscy jeżdżą po ulicy, jak tutaj widzicie, nawet na tych hulajnogach elektrycznych, tak jak nas pan mijał. W każdym razie to sprawia, że te chodniki są naprawdę dobrej jakości. Nie ma takich pęknięć, nawet jak samochody tutaj parkują na tych chodnikach czasami, są takie miejsca, gdzie mogą wyznaczone, no to ten chodnik się nie rozwala od tego, bo jest całkiem solidny. O, widzicie, tutaj nawet na schodach jest asfalt. O, tak to wygląda.
Teraz będzie bonus, bo będą dwie ciekawostki w jednej. Pierwsza ciekawostka jest taka, że Szwajcarzy uwielbiają beton i kamień. Jak sobie popatrzycie, to jest mój kampus nocą. Jak sobie podejdziemy tutaj, to wszystko jest goły beton. Możecie rzucić okiem z bliska. No, goły beton po prostu. I takie surowe, metalowe ławki. Tutaj są w takim metalowym kolorze, zupełnie bez farby. Te są trochę pomalowane na taki ciemny zielony, może tego nie widać w świetle. Jest trochę zieleni, ale to nie jest tak, że są trawniki. No, na zewnątrz tego kampusu jest trochę trawników, ale jak widzicie, jest sam kamień. Te płyty akurat mają niezłe funkcje, bo spod nich wychodzą gniazdka elektryczne. Ta płyta się podnosi, niektóre z nich, i wychodzą gniazdka elektryczne. Akurat nie mam teraz zdjęcia, żeby wam to pokazać, ale parę dni temu tutaj było takie wydarzenie i podpinano do tego prąd. Druga ciekawostka jest taka, że Szwajcarzy bardzo sortują śmieci. To są włoskie nazwy. Mamy szkło, papier, butelki PET, jakby zbiorcze wszystko i aluminium. To, co jest istotne, to że to nie jest plastik i metal, tylko PET i aluminium. Wszystkie pozostałe metalowe czy aluminiowe, czy na przykład metalowe, stalowe, trzeba znaleźć osobne kosze. Wracając do tych drzew. Drzew jest całkiem sporo, nawet w mieście. Natomiast trawników nie ma jakoś szczególnie dużo. Jak sobie popatrzycie, wszędzie jest ten beton, ten asfalt wylany. Z asfaltem to pokazywałem, albo będę pokazywał w jednej z ciekawostek. Teraz wam pokażę, jak to wygląda na uczelni, bo to nie jest tak, że beton jest tylko na zewnątrz. Wejdziemy sobie. Jak widzicie, ten beton jest też tutaj goły beton zupełnie na ścianach wewnątrz. Taki, że jeszcze widać fakturę tych desek, które tu stały. Wejdziemy sobie, widzicie, schody też zupełnie betonowe, metalowe rurki. Wszystko tutaj to jest goły, szary beton. Przejdziemy kawałek. Tutaj pojawia się trochę drewna. Natomiast widzicie, posadzka też bardzo surowa. Zapaliły się światła, to widać, jak to wygląda. Taki surowy, szary widok. Przejdziemy teraz kawałek.
O, tak wygląda moja uczelnia. Tam są sale, teraz jest akurat po godzinach. Wolę tutaj siedzieć i się uczyć, bo jest dużo więcej miejsca niż u mnie w pokoju. Jest dyspenser wody darmowy, tutaj jest jakaś łazienka damska, dalej jest chyba męska. I tutaj znowu widzicie kosze do sortowania śmieci. Tutaj mamy kolejny dyspenser wody po prawej stronie. Ten jest akurat chyba wyłączony teraz. I ciekawostki, są automaty vendingowe, jak one działają. Tutaj mamy taką maszynę. Kładziemy naszą kartę tutaj i wkładamy banknoty w tym miejscu. Jak widzicie, 10, 20, 50 franków akceptuje. Później podchodzimy z tą naszą kartą tutaj. Kładziemy kartę tu i wybieramy to, co chcemy kupić. Tak to działa. I tak samo jest z tym automatem na kawę. Tutaj kładziemy kartę. Tak to działa. Nie ma problemów z wydawaniem reszty. To ładowujecie sobie karty. To jest zwykła karta uczelniana. Nie trzeba żadnej dodatkowej karty wyrabiać. Jest to fajnie wszystko połączone. Jest jedna karta na uczelnię, do otwierania drzwi, jedna karta na siłownię. Wszystko bardzo fajnie działa.